W dotychczasowych odcinkach mówiliśmy już o rodzajach sygnałów alarmowych, o tym, co zrobić po ogłoszeniu alarmu i o tym, co zabrać do miejsca schronienia. A gdzie szukać takich miejsc? Jeżeli ewakuacja lub rozśrodkowanie nie będzie przebiegać do miejsc wyznaczonych przez służby, to udać należy się do najbliższego możliwego. Miejsca te znajdziecie na specjalnej mapie, która została przygotowana niemal 2 lata temu przez Państwową Straż Pożarną. Link do tej mapy znajdziecie w opisie do tego filmu. Na tym dobre informacje się niestety kończą. Najlepszym miejscem schronienia jest oczywiście schron, ale tych w Polsce jest bardzo mało. Ukryć jest niewiele więcej. Najwięcej punktów na wspomnianej mapie znajdziecie oznaczonych jako miejsce doraźnego schronienia, a będzie to nic innego jak piwnica taka, w której właśnie jestem. Stan techniczny i stan wyposażenia tych miejsc również nie jest nawet w najmniejszym stopniu zadowalający. Ma się to zmienić w kolejnych latach dzięki procedowanej właśnie w parlamencie ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej. Więcej o zarządzaniu kryzysowym w kolejnych odcinkach. Śledźcie profil Zarządzanie Kryzysowe na Facebooku.